Czy w walce Mike'a Tysona z Jake'em Paulem chodzi tylko i wyłącznie o zarabianie pieniędzy? Czy istnieje ryzyko, że Mike Tyson po tej walce może już nie wrócić do żywych? Czy ta walka robiona przez platformę VOD może wskrzesić boks tak samo jak udało się wskrzesić Formułę 1? Kolejny raz w ostatnim czasie czekam na pojedynek bokserski. Tak jak czekałem na walkę Tysona Fury'ego z Oleksandrem Usykiem, tak teraz czekam na pojedynek Mike'a Tysona z Jake'em Paulem. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, ja wiem, że to jest show, ja wiem, że to jest pokazówka, chociaż walka została zakontraktowana jako profesjonalny pojedynek bokserski, a nie walka pokazowa, przynajmniej na ten moment, ale to jest szansa dla boksu na ponowne odrodzenie się. Dlaczego tak myślę? No przede wszystkim dlatego, że po sukcesie dokumentu dotyczącego F1 na Netflixie coraz więcej ludzi zaczęło się interesować F1. I to naprawdę nie chodzi tylko... Mam takie wrażenie, że w czasach, kiedy jeździł Robert Kubica, no to trochę jak skokami narciarskimi. Zaczęli się interesować wszyscy. Kiedy Robert Kubica przestał jeździć w formule, to to zainteresowanie ewidentnie, nawet w mediach to widać, gwałtownie spadło. Oczywiście jest to wspominane, ale wciąż gdzieś tam się to dzieje w tle. Dlatego potrzebni są bohaterowie, potrzebni są tacy game changerzy, którzy doprowadzą znowu do skoku popularności. Wydawało mi się, że taką osobą może być na przykład Oleksandr Usyk, w związku z tym, co dzieje się na świecie, że jakby zainteresowanie jego osobą sprawi, że w boksie będzie się sporo działo. Na pewno barwna osobowość Tysona Fury'ego, który też sprawia, że no chciałoby się zobaczyć ten pojedynek. Sam Tyson Fury, który z całym szacunkiem nie wygląda jak, wiecie, taki bokser z Olimpu i Usyk, który wygląda jak taki twardy kozak, no to jest takie zderzenie wręcz postaci komiksowych, ale taki właśnie powinien być boks. To jest starcie nie tylko mięśni, nie tylko siły, ale również osobowości. Tu z kolei mamy do czynienia z takim trochę freak fightem, no bo z jednej strony 58-letni Mike Tyson kontra o połowę młodszy gwiazdor YouTube'a. Żeby było jasne, bardziej bliższy sercu z racji wieku jest mi Mike Tyson. Pamiętam, jak za dzieciaka jeszcze oglądało się jego walki z Andrzejem Gołotą. Cała Polska czekała w nocy, włączany był telewizor, bo spełnia się polski, amerykański sen. Andrzej Gołota walczy z Mike'em Tysonem. Walka, która może nie trwała za wiele, ale mówi się o niej do dzisiaj. No to są te piękne lata 90., kiedy obserwowaliśmy ten pojedynek i o którym tak naprawdę do dzisiaj się mówi. Właśnie to jest piękno tego pojedynku, że przecież minęło tyle dziesiąt lat, a wciąż o tym pojedynku się mówi. Czy Mike Tyson bał się Andrzeja Gołoty, czy Andrzej Gołota specjalnie przegrał tę walkę? No to Cały czas gdzieś tam jest w fazie tych domysłów i to jest właśnie przepiękne. Teraz mam takie wrażenie, że mamy do czynienia utrzymanie legendy Mike'a Tysona i to, co on powiedział w tym wywiadzie dla Netflixa, że wolałby umrzeć w ringu niż na stole w szpitalu, czy na stole operacyjnym w szpitalu, a z drugiej strony Jake Paul, który no trudno powiedzieć, co chce osiągnąć, no bo stoczył oczywiście kilka walk. Jest youtuberem, więc rozumiem, że robi to dla lajków, zasięgów i generalnie całkiem niezłych pieniędzy. A mówiąc o całkiem niezłych pieniądzach, mówimy tutaj o sytuacji, w której Mike Tyson na dzień dobry dostanie 20 milionów dolarów, a Jake Paul 40 milionów. No niestety, ta legenda Mike'a Tysona, chociaż cały czas jest mocna, no to już jednak mocno przebrzmiała. Dla młodego pokolenia bardziej rozpoznawalny jest Jake Paul i to chyba za jego pomocą ludzie zaczną się dowiadywać, kim właściwie był i co zrobił Mike Tyson. To słynne odgryzienie ucha Evandera Holyfielda w walce w 97 roku do dzisiaj jest takim motywem przewodnim, że mamy do czynienia z bestią. Ten tatuaż na twarzy Mike'a Tysona, który zresztą <laughs> pojawił się w Kac Vegas, więc no to są takie elementy, które gdzieś są elementem też popkultury. Z drugiej strony należy pamiętać, że Mike Tyson święty nie jest. I do świętości naprawdę mu bardzo daleko. Człowiek, który siedział w więzieniu, człowiek, który zrobił bardzo wiele złego. Legenda boksu, ale należy też pamiętać o tym, że no nie jest czarno-białą postacią, nie jest takim bohaterem, na podstawie którego chcemy, żeby nasze dzieci się wzorowały. Absolutnie nie. No ale przez to, że jest taki barwny i przez to, że cały czas gdzieś poszukuje tego odkupienia, sprawia, że no chcemy mu kibicować. Mike Tyson swego czasu był absolutną legendą i człowiekiem, który mógł sobie pozwolić na wszystko i w każdych ilościach, co niestety bardzo chętnie z tego korzystał. Były czasy, kiedy hodował tygrysy i lwy w posiadłości w Maryland i był 2003 rok, kiedy ogłosił upadłość. Teraz znów może liczyć na gigantyczne pieniądze, które chyba nie są w tym momencie dla niego najważniejsze. To znaczy są ważne, ale nie są chyba najważniejsze, bo zdaje sobie sprawę, że ta walka pokazowa, czy oficjalnie walka bokserska, która również dla Jake'a Paula nie może okazać się ośmieszeniem, może dla niego skończyć się tragicznie. To wszystko sprawia, że wokół boksu zacznie się robić, mam nadzieję, coraz głośniej i coraz ciekawsze postaci zaczną pojawiać się w boksie. My, można powiedzieć tak, no jest kilka takich nazwisk, które gdzieś tam się przewijają, ale trudno mówić tutaj o globalnych markach, o takich, które są rozpoznawalne na całym świecie. Jasne, odnosimy sukcesy i kiedy walczy Głowacki, no to całym sercem go wspieramy. Natomiast to nie jest jeszcze taka marka, gdzie jak, nie wiem, Lewandowski czy Świątek, że jak się powie na przystanku, to obojętnie czy to będzie przystanek w Warszawie, czy to będzie przystanek w Barcelonie, czy to będzie przystanek w Pekinie, to 8 na 10 osób będzie wiedzieć, o kogo chodzi. Myślę, że samo transmitowanie tego przez platformę VOD może sprawić, że boks po prostu dotrze do szerokiego grona, że w czasach, kiedy mamy do czynienia z mieszanymi sztukami walki, które też na swój sposób są ciekawe, ale mam takie wrażenie, że one nie do końca są moje. W sensie w czasach, kiedy ja dorastałem, to było na razie taki ewenement. Trochę się traktowało to z takim może przymrużeniem oka, albo przynajmniej u nas było to mało znane, a ten boks, który kojarzył się z Igrzyskami Olimpijskimi, kojarzył się, nie wiem, z Kulejem i sprawiał, że gdzieś tam ta dyscyplina była nam bardziej bliska, kojarzył się z Gołotą i tymi sukcesami, że miało się wrażenie, że to jest taki bardziej czysty sport. Teraz pojawiła się moda na freak fighty, które chyba nie są moją bajką i jakoś zupełnie mnie to nie do końca interesuje. To znaczy, jak ktoś chce się w to bawić, okej, pod warunkiem, że traktuje to jako zabawę, a nie jako, nie wiem, jakiś poważny sport. Ci, którzy pretendują z freak fightów do poważnego sportu, no są trochę jak, nie wiem, no aktorzy komediowi, którzy nagle chcą grać Szekspira. No pewnie niektórym by się nawet udało i pewnie niektórzy mają szansę, no ale nie jest to prosta ścieżka i będą potrzebowali dużo czasu, żeby potraktować ich poważnie. Tak czy inaczej, mamy do czynienia, wydaje mi się, jedną z najważniejszych walk w ostatnim czasie. Nie tylko ta walka Tysona Fury'ego z Aleksandrem Usykiem, która no, na 100 latach była jedną z chyba z takich najbardziej wyczekiwanych. Tak teraz z kolei możemy zobaczyć i wyczekiwaną walkę, i pokaz tak naprawdę umiejętności marketingu, show i ponownego zainteresowania z dyscypliną, która gdzieś tam powoli zaczyna umierać albo nawet wręcz jest na ostatniej prostej. Można nawet traktować, tak mi się wydaje, walkę Mike'a Tysona z Jake'em Paulem jako taką próbę reanimacji trupa w postaci boksu, jako dyscypliny, która może zainteresować naprawdę dziesiątki milionów ludzi na całym świecie. A czy wy czekacie na tę walkę? Czy waszym zdaniem to tylko show i walka pokazowa, czy faktycznie kawałek dobrego sportu? No i co dalej może się wydarzyć, bo czy widzicie w światowym sporcie ludzi na miarę Mike'a Tysona, którzy mogliby również przejść do historii, mogliby się stać legendą sportu?